Witam. Witamy, kochani. Kochani, <laughs> zdziwieni. Nie, nie, nie. Dzisiaj nie będzie...
2 metry! 2 metry!
Moment, moment, moment. Dzisiaj musimy być bardzo blisko siebie, bo jesteśmy w związku. I dzisiaj nie będzie jakichś tam takich pseudoarabskich występów, <laughs> kochani. Nie, nie, nie. Ja kochaniutki w arabkę nie zmieniam. Ja po prostu chcemy razem z kochaniutką wam pokazać, jak od czwartku, właściwie to już powinniście je nosić.
Mogę wziąć? No. Uszyć sobie w warunkach domowych, bez użycia maszyny, taką prostą, szybciutką maseczkę.
Kochani, ja was zostawiam z kochaniutką.
Czemu? Zostań jeszcze chwilkę, ja pokażę tak, z czego ja to uszyję. Mam taki worek. To jest tworzywo syntetyczne, nieszkodliwe dla ludzi. Z tego co wyczytałam, to jest nieszkodliwe.
Tak, to jest wór do odkurzacza centralnego.
Tak. Możecie sobie go kupić w granicach 13-15 zł. Taki duży worek. Z tego wyszło mi 11 maseczek, czyli w granicach, no tam jeszcze gumka, złotych 50 też, no około 2 zł góra.
No, to już. Tak, ale to jest wielokrotnego użytku, kochani, spokojnie można to odkażać, można prać, można...
Tak, to można prać.
No, odkazić, chodzi o to, żeby to jednak było w tej temperaturze minimum 70-80 stopni przez 10-20 minut. Ewentualnie wygotować i z głowy, nie?
No.
Także nie problem.
Także do tego czasu, jak trzeba będzie już koniecznie nosić, to ja to wszystkie uszyję.
Tak, tak. I powiem ci, nawet twarzowo ci w niej, wiesz?
Tak? A pokaż ty.
No. No ja, zobacz, no, normalnie.
A uszki.
No, no.
Wow, całkiem inny gość.
Brałby, nie?
Brałby. Patrz, i tobie pasuje, i mi pasuje.
Ja to jest nawet mam tutaj okularek i tak dalej, komplet, nie? No to co?
Tak.
To bawimy się później w maseczki.
Tak, kochani, wystarczy wyciąć z tego worka po 20 cm kwadraty i później dalej obejrzcie na filmie, jak ja to robię.
Kochani. I jeszcze mała uwaga, jak już macie tą maseczkę, to nie ściągacie ją w ten sposób. Nie, nie, tu jej nie dotykacie w ogóle.
No nie.
Nie, kochaniutki, nie, nie, nie. O tu bierzecie za gumki i tak ściągacie sobie. Ściągacie dzioba i to wszystko.
Dezynfekcja albo uprać.
Także
A jak zrobicie sobie kilka, no to na zmianę.
jak tak widzieliście, jak w Sejmie tak nosili, czy tak nosili, oni nie, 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 kochani, nie, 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 nie. Oni nie byli do końca przeszkoleni. Po prostu maseczkę zakładamy na dziobek Zawijamy na uszki, przydadzą się po coś. I to wszystko. Tu nie dotykamy. Ściągając, łapiemy sobie za gumki, ściągamy do dezynfekcji i baj. Ja was zostawiam z kochaniutką, a wy oglądajcie, jak to się wszystko robi.
I teraz oglądajcie. Bez maszyny.
Tak, no nie, no można, no jak ktoś ma maszynę, to nie ma to, ale wystarczy nitka, igła, gumki kawałek.
Tak, oczywiście.
Jest prostsza metoda jeszcze, gdzie w ogóle nie trzeba szyć, ale to pokażemy w następnym filmie. Lecimy z tym. A, i pokażemy, że niekoniecznie taki materiał.
Nie.
Można wybrać inny. Też pokażemy wam.
Z tym, że tu są trzy warstwy i ten materiał jest dosyć taki...
No, on jest jednak do odkurzacza, on filtruje, to jest i ten dla alergików, kochana, wiesz?
Tak. Tak.
My mamy tą wersję dla alergików, bo to też zwróćcie uwagę. Jeżeli kupicie sobie taką do odkurzacza dla alergików, to one są jeszcze bardziej skuteczne. Kochani, ale do dzieła. Nie przeszkadzam, ja idę, bo jak zacznę tutaj mącić, to będziemy 2 godziny szyć, nic nie uszyjemy. Na razie, bajo!
<laughs> Dobrze, 2 metry. Wycinam kwadrat boku 20 cm. Teraz muszę zrobić 3 takie falbanki, zakładki. Ja sobie to od razu przeszyję. I następna falbanka. Jedną stronę mamy. Możemy od razu sobie wszyć gumkę. Gumka tak około 18, 15. To zależy, na jaką buzię szyjemy. Mocniej ją musimy wszyć, żeby nam się nie rozpruło. Jedną stronę już mamy naszej maseczki. Teraz zrobimy to samo na drugiej stronie.
No i kochani, nawet 10 minut nie trzeba było, zaraz kochaniutka przymiarka, to jest tak, dla kochaniutkiego maseczka.
Załóż i zasiądź sobie fajnie.
Można tu jeszcze dać jakiś sobie, nawet z puszki od piwa, wyciąć taki ten, żeby wcisnąć, jak ktoś nosi okulary, żeby mu to nie przeszkodziło.
Nie parowały.
Tak. A ja, kochaniutki, to robię fajnie o w ten sposób. No trochę mi paruje, ale damy radę. No i co teraz? Maska. No i jak ci się moja maseczka podoba?
Fajny jesteś.
A buziaczek jak ciup, ciup, ciup. Tak nie robimy, kochani.
<laughs>
Tak, w domu możemy, ale z obcymi kobietami nie, nie, nie.
Dobra.
Kochani, bierzcie się za nitkę, igły.
Widzisz? 10 minut i maseczka gotowa.
Dobra, a ja wam pokażę. Zresztą oglądajcie. Jak zrobić, jak nie mamy maszyny, nitki, no, nici, albo nie potrafimy nawlec do igły. Potrzebujemy taką ściereczkę przykładową, jakąkolwiek chustę, dwie gumeczki,
Recepturki czy jakiekolwiek.
recepturki, jakiekolwiek, można z majtek wyciągnąć gumkę, kochaniutka mi wyciągnęła, właśnie mi spadają, z majtek można wyciągnąć gumkę.
Jak to do włosów. <laughs> Dobra. No.
Ma być kółeczko. Tą ściereczkę sobie składamy tak mniej więcej na szerokość naszego dzioba. Teraz zobaczcie, co kochani robimy. Wkładamy sobie tą gumkę, o, tą, z tej strony. Tak.
Pomysłowy jesteś.
Nie, to jest najprostsza forma, to jest no, normalnie już nie ma chyba prostszej formy.
Jak nie mamy maseczki, a chcemy już szyć.
No chyba, że ktoś się od razu już z maską taką urodzi, no to już. Kochani, i teraz tak, mniej więcej wyczuwamy, na jaką odległość to ma być. I teraz, gdzie mamy, jak daleko mamy uszy. Na dziób.
Zakładamy, ustawiamy sobie tutaj A. I uderzamy w miasto.
No patrz, szybciej zrobiłeś jak ja.
No szybciej, bez szycia, bez niczego. Kochanie, ja sobie wcześniej prysnąłem tutaj, nie? Także od razu się odkażam. No. Ściągamy tak samo, szybko.
Do prania.
Ściereczka do prania. Gumki dezynfekować. Zwykłe recepturki. Ustawić sobie długość, jaką ktoś ma, no tam kwestia, gdzie ma uszy, no kochaniutki ma kawał dzioba, także dużą ścierkę potrzebuje. No i to w zasadzie wszystko. A przede wszystkim dbajcie o siebie. Bajo.
Bajo.